Cześć, ja jestem Krzysiek i zapraszam Was na dzisiejsze media. Dzisiaj wracamy do informacji ze świata mediów, ale planuję cykl odcinków o amerykańskich spółkach medialnych typu NBC, CBS, ABC, CNN, Fox i podobnych. Myślę, że przypadnie Wam do gustu. Wracając, co tam panie w świecie mediów? Pracownikom TVP nie jest wesoło. W wyniku siłowego przejęcia publicznych mediów KRRiT zablokowała pieniądze z abonamentów, m.in. dla TVP i przekazała je do sądowego depozytu. Rząd też wstrzymał rekompensaty za utracone wpływy z abonamentów. Znaczy to, że TVP ma mało kasy, a to przekłada się na sytuację pracowników B2B. Od kilku miesięcy nie dostają wypłat. Niektórzy sprzedają swój dobytek. Ich sytuacja jest bardzo trudna. Wsparcia pokrzywdzonym udziela Związek Zawodowy Solidarność pracowników TVP, który czeka na spotkanie z likwidatorem TVP Danielem Gorgoszem. Kto by się spodziewał, że Kanał Sportowy, przez wielu postrzegany jako YouTube'owy Titanic, założy serwis internetowy. Tak się jednak dzieje. Niedawno Borek zapowiedział, że kanał skupi się na sporcie, czyli na tym, na czym zdaniem wielu internautów powinien się skupić. Z tego też powodu KS Poranek zniknął i został zastąpiony programem Teraz Sport. Teraz pojawiła się informacja, że Kanał Sportowy z koncernem mediów sportowych Better Collective pracuje nad portalem w domenie kanalsportowy.pl. Będzie dużo sportu i materiałów z programów kanału sportowego. No to co, czekamy, start 14 marca. Dzisiaj swoją premierę miał PRZEkanał. O 19 zaczął się powitalny live, a godzinę wcześniej ukazał się reportaż o protestach rolników. W inauguracyjnym live pan Bartłomiej Graczak przedstawił serię programów, które ukażą się w ramach nowego projektu. Przeżycie, czyli reportaże społeczne. Przepytanie, czyli wywiady. Prześwietlenie, czyli wywiady z politykami skupione na ich prywatnej stronie życia. Przemowa, komentarz redaktora Graczaka, Przegłos, sądy publiczne, Przeszłość, podsumowanie afer i wydarzeń z przeszłości. Na moje pytanie, jaki jest stosunek redaktora Graczaka do TVP, dziennikarz dał do wiadomości, że uważa przyjęcie za bezprawne i nie mające nic z tworzeniem obiektywnych, i bezstronnych mediów. Na pytanie, czy PRZEkanał będzie konkurencją dla kanału Zero, redaktor Graczak odpowiedział, że bardziej jest to wzór, do którego zamierza dążyć, aniżeli konkurencja, a PRZEkanał zajmuje się tematyką polityczno-społeczną, czyli inną niż ta kanału Zero. Teraz gwóźdź dzisiejszych mediów, czyli nowości ze świata telewizji zwiertniczej. Kiedy wszyscy już stracili nadzieję, stało się. Dzisiaj, 1 marca, zmieniona została oprawa graficzna i identyfikacja wizualna flagowego kanału telewizji TVN. Do marki zostaną wprowadzone kolory zielony, żółty, czerwony, biały, granatowy, jasno-niebieski, ale kolor niebieski będzie tym podstawowym. Zmianę też przejdzie logo TVN. Rozjaśniony i odświeżony został błękit, a napis zmienił kolor z żółtego na biały. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba nowa oprawa. Dziękuję wam za uwagę, jeszcze dzisiaj zapraszam was na skrótowo, a jutro pojawią się nowe serie. Transport na PAPM Channel i Podróż po Fundacji SCP na PAPM Podcast.